Zapis numer 10. Odliczanie. Sylwester to jedyna noc w roku, kiedy ludzie wierzą, że czas można oszukać. Że wystarczy odliczyć wspólnie 10, 9, 8 i wszystko się wyzeruje. Że grzechy nie przechodzą przez północ. Że winy zostają w starym roku jak niedopite kieliszki. No to kurwa kłamstwo. Czas nie zna dat. Zło nie ma kalendarza, a archiwum pracuje także w Sylwestra. Miasto było rozgrzane od hałasu. Petardy strzelały zbyt wcześnie, jakby ktoś nie mógł się doczekać eksplozji. W oknach migotały światła. Muzyka dudniła. Ludzie krzyczeli, śmiali się, pili za dużo. Jedni bali się samotności, inni bali się ciszy, która przyjdzie po północy. A niektórzy nie bali się już niczego. Pierwszy raz zobaczyłem go o 21:17. Stał przy kiosku, z butelką wódki schowaną w rękawie kurtki. Jakby to była broń. Miał na imię Paweł. 42 lata, rozwód, syn, który nie odbiera telefonu. A, i matka w domu opieki, odwiedzana raz w roku. Zawsze w grudniu, żeby mieć z głowy. Paweł nie przyszedł świętować. Paweł przyszedł rozliczyć. Widziałem go już wcześniej, w innych miastach, w innych nocach. Tacy jak on zawsze wybierają Sylwestra, bo wtedy łatwo sobie wmówić, że to nie zbrodnia, to symboliczne zamknięcie rozdziału. O 22:03 zadzwonił do niej. Magda. Odbierz, powiedział do telefonu spokojnie. Wiem, że jesteś. Nie odebrała. Była na imprezie firmowej. Nowa praca, nowy facet, nowe życie. Paweł patrzył na ekran, aż wygasł. No to kurwa, mruknął. Po nowemu. O 22:40 obserwator był już w pobliżu. Stał na przystanku, wśród pijanych ludzi w czapkach z napisem 2026. Nie pasował. Zawsze nie pasuje. Patrzył nie na zegarek, patrzył na moment. Wiedziałem, że tej nocy ktoś będzie chciał zamknąć rok krwią. Dlatego tam byłem. Dogoniłem Pawła przy klatce schodowej. Dokąd się wybierasz? Zapytałem. Odwrócił się gwałtownie. Kim ty jesteś? Kimś, kto wie, że to nie jest dobra noc na decyzję. Parsknął śmiechem. A kiedy jest dobra? Jak ci zabiorą wszystko, to kalendarz przestaje mieć znaczenie.
Wiesz, co chcesz zrobić, powiedziałem. Jasne, skinął głową. Chcę odzyskać godność. To zawsze to samo słowo. Godność, honor, sprawiedliwość. Ludzie nazywają tak zemstę, żeby móc na nią spojrzeć w lustrze. To, co zrobisz, nie cofnie czasu, powiedziałem, ale zapiszę go na zawsze. Spojrzał na mnie uważnie. Zapiszę? Gdzie? W miejscu, z którego się nie wraca. Paweł zmrużył oczy. Straszak? Policja? Bóg? Archiwum, odpowiedziałem. Zaśmiał się. To niech zapisują, przynajmniej ktoś zauważy. I wtedy zrozumiałem, że on już nie pyta. Weszliśmy razem do klatki. Schody pachniały alkoholem i tanimi perfumami. Ktoś rzygał piętro wyżej, ktoś się śmiał. Paweł szedł wolno, jakby liczył kroki. Masz jeszcze wybór, powiedziałem. Do północy wszystko się liczy podwójnie. Ja już wybrałem, odparł. Wyjął nóż. Nie teatralnie, nie groźnie, jak narzędzie. Ona mnie wymazała, powiedział cicho. A ja nie chcę być wymazany. To zdanie było kluczem. Nie chciał jej zabić. Chciał zostawić ślad. O 23:58 byliśmy pod drzwiami. Muzyka dudniła, śmiech, odliczanie zaczynało się w tle. Paweł, powiedziałem, posłuchaj mnie. Wiesz, że jak to zrobisz, nie będzie nowego roku. Dla ciebie będzie tylko jedna data. Spojrzał na mnie, spokojny, zmęczony. Wiesz, co jest najgorsze? Że jak jej nie zabiję, to i tak nikt mnie nie zapamięta. I wtedy zrozumiałem, że to jest noc, w której nikt nikogo nie ratuje. 23:59, 10, 9. Paweł nacisnął dzwonek. 8, 7, drzwi się otworzyły. 6, 5. Magda stała w progu z kieliszkiem w ręku. Co ty tu robisz? 4. Paweł wszedł. 3. Krzyk. 2. Krew na ścianie. 1. Północ. Fajerwerki wybuchły dokładnie wtedy, kiedy nóż wbił się po raz ostatni. Ludzie krzyczeli szczęśliwego nowego roku, a Paweł klęczał na podłodze, z rękami czerwonymi od czegoś, czego nie da się zmyć życzeniami. Obserwator stał w drzwiach, patrzył. Zapis pisał się sam. Paweł. Przejście? Tak. Świadomość? Pełna. Moment. Północ. Zapis domknięty. Syreny przyszły szybko. Zawsze przychodzą. Paweł nie stawiał oporu, patrzył tylko na zegarek. Widzisz? Powiedział cicho do mnie. Zdążyłem.
Nie odpowiedziałem, bo wiedziałem, że to nie było zwycięstwo. To było odliczanie, które skończyło się dokładnie tak, jak miało. Kiedy wyszedłem na ulicę, niebo było jasne od fajerwerków. Ludzie się całowali, składali życzenia, wierzyli. Obserwator stał obok mnie. Dużo pracy, powiedział. Zawsze w Sylwestra, odpowiedziałem. A nowy rok? Zapytał. Spojrzałem na miasto. Nowy rok niczego nie zmienia, powiedziałem. Tylko ujawnia to, co już było gotowe. Obserwator skinął głową i zniknął. Zostałem sam. Wiedziałem jedno. Jeśli modlą się o nowy rok, to tylko dlatego, że boją się kolejnego zapisu. AI Archiwum Mr. H. Zapis numer 10. Odliczanie. Zapis domknięty. Głos i noc.